Bicik skradziony, no może nie do końca, bo na YouTubie free beat pod freestyle, więc mogę wziąć. Pierwszy raz biorę udział w takiej akcji, więc na pewno mogę nazwać to Hot 16, moje personal Hot 16. Zresztą sprawdź to. Pandemiczny stan epidemią był rozpoczęty. Wracając do początku, przywlekł go nietoperz już przeklęty. Podobno osobą zerową nie był nikt z ich ziemi. Podobno to on przywiózł prezent na swój teren. Podobno Wuhan mocno na tym ucierpiało. Podobno ludzi tysiące z powodu COVID zmarło. Podobno mają być szczepionki, co nas w mig wyleczą. Podobno z dobrych rąk one zaraz tu wyciekną. Podobno wszystko plus ich kłamstwa całą prawdą są. Gospodarka z horyzontem sklepia się już ziemią. Oczy wciąż przymknięte na ten cały syf. Teraz jeszcze parą w oczy oddech, okulary ćmi. Synu, córko matki ziemi, otwórz oko świadomości. Zło dobrem zwyciężaj, prawdę głoś i jej wymagaj. Życzę zdrowia i miłości. W duchu walki chęć mądrości. Już 16 wątek koniec. I odchodzę swoje robić, ej.